Zamawiałem pomyślność dla Polski i ma być pomyślność dla Polski.
Z kim ty rozmawiasz?
Nie widzisz, że się modlę, tato?
Mój drugi syn, Jakub, to duma rodziny. Wezwałem was, bo musimy się pilnie naradzić. Ciebie, Jakubie, bo jesteś niezwykle mądrą i przenikliwą osobą i... I ciebie, Stanisławie.
Wybrałem Kościół, ponieważ szukałem możliwości pracy w dynamicznie rozwijającym się zespole, w stabilnej organizacji z silną pozycją na rynku. Mam nowy system. Judaizm oznaczam smutną buźką, a prawosławie wściekłą. To Żyd. Jestem Żydem, żyję w kłamstwie. A to prawosławny. Jestem prawosławny, żyję w kłamstwie. Złe wieści. Możliwe, że w naszej wsi pojawiła się poważna choroba. W przypadku epidemii mówimy o ogromnej ilości chorych. Powszechna Boża Opatrzność może tego wszystkiego nie wytrzymać. Dlatego zachęcam was do wykupienia prywatnych usług opatrznościowych. Sprawdzę, czy nie miał monet, żeby chłopstwo nie rozkradło. Dobrze, o, ale opłaty przyjmuję z góry. Podczas egzorcyzmu diabeł podszeptuje im podwyższenie cen. <laughs> Zniknięcie Stanisława bardzo nas smuci. I zarazem na nowo otwiera rozmowę o przyszłości rodzinnego majątku. W grze jestem ja i Aniela. I tak się składa, że wiem, jak z nią wygrać. Skąd znam tego cieślę?
Tytanicznej pracy.
Wiedziałem. To jest on.
Marian. Matka była Maria i tak mnie nazywała.
No tak. Matka była Maria.
Trzydzieści trzy lata żyje człowiek. Nadal się wstydzi tego imienia.
Trzydzieści trzy. Ja przy Jezusie zachowuję się normalnie. Przecież to człowiek jak każdy inny. Tyle, że Bóg. Ja, ja chyba dziś nie zjem. Siódmy posiłek oddaję. Mam tutaj taki przydomek. Ostatni Samarytanin.
Przemyślałem to, idę za twoją radą. Dociskamy chłopów jak robaków.
Nie, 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 nie. Ja, ja tak nie powiedziałem.
Na pytanie, co zrobić z Grzegorzem, powiedziałeś, że bij go długo i mocno.
Przecież chodziło o to, żebyś go bił miłością.
Nie, no jestem prawie pewien, że powiedziałeś, że, że bij go cepem.
Mam do ciebie jedną prośbę.
Oczywiście, jaśnie pani.
Idź na środek stawu.
Słucham?
Idź po wodzie na środek stawu.
Fałszywy prorok. Dotarliśmy do domu kmiecia, który chce mi zapłacić za egzorcyzmowanie swojej córki. Szczerze mówiąc, po sytuacji z oszukanym Jezusem sceptycznie podchodzę do takich historii. Generalnie jestem racjonalistą i nie wierzę w zjawiska metafizyczne. Znaczy za wyjątkiem Pana Boga i tam całej reszty. Mamy na to dwie teorie.
Ja uważam, że to jest kwestia różnic kulturowych. Po raz kolejny potwierdza się, że obcy nie asymilują się dobrze w polskim społeczeństwie. Przestań hałasować tą miednicą, jak dorośli mówią.
Zamawiałem pomyślność dla Polski i ma być pomyślność dla Polski!
Z kim ty rozmawiasz?